Taki mecz, który moją karierę gdzieś ukształtował, to były Mistrzostwa Europy Juniorów i tam graliśmy z Niemcami i wygraliśmy 8-7. I ja strzeliłem 7 bramek i miałem asystę. I na tych Mistrzostwach Europy Juniorów byli, wiesz, wszyscy wtedy. I Czechosłowacja, i Związek, wiesz, bo to jeszcze te czasy były, chociaż nie, początek lat 90.
Przed podziałem.
przed podziałami, no tak, 90, 89, 90 to jeszcze no na granicy, nie?
No to jeszcze było tak, to jeszcze musiało być te Niemcy, Związek Radziecki, Czechosłowacja.
To chyba jeszcze była Czechosłowacja. Tak. No bo tam był i Jagr, i Paweł Bure, no wiesz, to moje roczniki, tak? Wszystko 72. I słuchaj, i nagle, wiesz, i to skautom otworzyło w ogóle oczy z NHL, no bo oni tam pojechali, no wiesz, cała śmietana europejska pojechała, no Polacy wtedy grali w śmietanie, że tak powiem. No to też pomagało bardzo. No i nagle patrzą, wiesz 6, 6, 6, 7 bramek w jednym meczu, asysty i nagle tak, król strzelców Jaromir Jagr, drugie miejsce Paweł Bure, trzecie miejsce Czerkawski, <laughs> Polska. <laughs> The fuck's going on here, nie? I później rozmawiałem ze scoutem, który mnie draftował, mówi: Mariusz, wiesz, przyszli specjalnie na ten mecz, później następny, wiesz, oglądali, wpisałem cię do notesu wtedy, pamiętam, jak cię draftowałem i opowiadałem wszystkim. Wtedy strzeliłem w każdej sytuacji możliwej, 5 na 5, 5 na 4, 4 na 5, karny, tam 4 na 4, 3 na 3, bo to, wiesz, sporo się działo. No i wtedy właśnie pamiętam po meczu trener niemieckiej drużyny przyszedł do szatni, wiesz, no nie musiał, no tam do 17-latka, wiesz, przychodzić, wiesz, gówniarza jakiegoś i powiedział: where is Czerkawski, where is Czerkawski? No tam chłopaki pokazali nam, przyszedł i mówi: congratulations, wiesz, you beat us, że ty nas pobiłeś i, a słuchaj, a kumple się tak cieszyli, bo po pierwsze wyszliśmy z grupy, już nie musieliśmy walczyć o spadek i jeszcze mogliśmy jechać do większego miasta. No wiesz, bo mistrzostwa juniorów przeważnie w takich wioskach robią tam jakieś, wiesz, i myśmy na takim zadupiu grali, a to, że żeśmy wygrali i awansowaliśmy wyżej, no to już było takie większe miasto i kumple, wiesz, byli: a, great game, great game, great. A najlepiej jeszcze co, bo ja miałem najlepszego zawodnika pierwsze dwa mecze, bo to był trzeci mecz. Pierwszy mecz najlepszego zawodnika dostałem, drugi mecz najlepszego zawodnika dostałem. No już teraz głupio było, <laughs> ale wiesz, 7 bramek, jedna asysta, wiesz, na 8. Ale dali mojemu kumplowi
Który strzeli tego gola ósmego.
który strzelił tego gola i miał, no wiesz, tam Michał Garbusz, dobry przyjaciel, brat Darka. A on miał chyba też tam z 5 punktów wtedy, no bo wiesz, asystował przy moich bramkach. No i jemu dali, ja mówię: Misza, ja już nie idę, weź te. Dali właśnie Michałowi najlepszego zawodnika, także no było kilka oczywiście tych meczów, no wiesz, no,